Cześć wszystkim, tutaj Radek, redaktor portalu Giernizon kropka p l. Po raz kolejny chcemy Wam zaprezentować piątkowe podsumowanie najciekawszych wiadomości ze świata gier. Gorąco zapraszam. E A udostępniło trailer zapowiadający nową część popularnej serii Need for Speed, tym razem pod tytułem The Run. Twórcy ponownie powracają do motywu nielegalnych wyścigów. Wiadomo, że nasz bohater będzie musiał dotrzeć z San Francisco do Nowego Jorku jako pierwszy, aby odzyskać dawne, spokojne życie. Nadal jednak pozostaje parę tajemnic. Nie wiemy, jakie studio okaże się deweloperem oraz na jakie platformy gra zostanie udostępniona. Oczywiście niedługo wszystko pewnie się wyjaśni. Każdy ma nadzieję, że tym razem zobaczymy Need for Speeda, który jednogłośnie okaże się liderem serii, obalając dotychczasowych króli Undergrounda i Most Wanted. Pozostaje nam tylko czekać do piętnastego listopada na premierę gry. W ostatnim tygodniu mogliście ujrzeć sporo teaserów nowego Assassin's Creed'a. Są one bardzo niekonwencjonalne, no i takie dość dziwne. Widzicie właśnie jeden z nich. Mamy tu wyskakujące na przemian obrazki i liczby, a w tle widzimy Altaira z pierwszej części. Na szczęście Ubisoft nareszcie postanowił zakończyć tą maskaradę i ujawnił nam nieco informacji. Gra będzie nosić tytuł Assassin's Creed Revelations. No i teraz możecie zobaczyć pierwszy screen. Dużym też zaskoczeniem jest brak zmiany bohatera. Nadal jest to Ezio i ma już gdzieś pięćdziesiąt lat. Ujawnione zostało też miejsce rozgrywki, czyli Konstantynopol za czasów Otomanów. Więcej informacji już wkrótce. Wiele osób pewnie słyszało lub grało w BloodRayne'a. Wcielając się w pół człowieka, pół wampira, staramy się uratować świat. Akcja, krew i brutalne sceny były wręcz znakiem markowym tej serii, a kilka dni temu zapowiedziana została kolejna część, która nas mocno zaskoczyła. No, oto screen z rozgrywki. BloodRayne przeskakuje z T P P do kolorowej platformówki. Cóż, nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Na pewno jest to dobra wiadomość dla posiadaczy PlayStation. Sony zabrało się do roboty i PlayStation Network powoli wraca do pełnej sprawności. W niektórych krajach już działa, jednak całkowita naprawa jeszcze trochę potrwa. Poza tym okazało się, że grupa Anonymous nie jest odpowiedzialna za atak, mimo to F B I nadal szuka potencjalnych sprawców.
Teraz czas na nie do końca miłego newsa dla fanów serii Mass Effect. Gra ukaże się nieco później niż planowano. Mass Effect trzy wydany zostanie dopiero w dwa tysiące dwunastym roku. Twórcy usprawiedliwiają się tym, że chcą wydać nam nową część dopieszczoną w każdym detalu. Mamy nadzieję, że nie jest to zwykła wymówka i otrzymamy naprawdę świetną grę, od której nie będzie dało się odejść przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Czekamy.
Prepare to fight and ready yourself to avenge your
Na koniec warto wspomnieć o nadchodzącym Wiedźminie dwa. Już siedemnastego maja oficjalna premiera gry. Wcześniej jednak zagrają posiadacze edycji kolekcjonerskiej, bo dzień przed wydaniem. Trudno już teraz ją dostać, bo zostało naprawdę mało egzemplarzy. Wkrótce możecie nawet się spodziewać naszego gameplayu z nowego Wiedźmina.
I'm no avenger of orphans. No executioner for hire. I'm a witcher.
To by było na tyle. Za tydzień kolejne podsumowanie, na które oczywiście ochoczo zapraszam. Koniecznie odwiedźcie nasz portal o grach w w w kropka giernizon kropka p l. Był z wami Radek, do zobaczenia.